Moja droga w takiej relacji z własną fizycznością to droga przez różne góry i doliny, naprawdę, bo mm, przez to, że byłam zawodową tancerką i miałam nakładaną pewnego rodzaju presję i sama sobie też tę presję nakładałam, ja byłam bardzo mocno uzależniona od idealnej sylwetki. Czyli tak bardzo starałam się trzymać wszystkich zasad i żywieniowych, i treningowych, żeby to ciało było perfekcyjnie przygotowane na turniej. I był taki moment krytyczny, kiedy ja stanęłam, pamiętam to jak dziś, kiedy stanęłam przed lustrem i powiedziałam, dobra, koniec. Koniec z tą walką, którą prowadzę sama ze sobą, bo gorzej być już nie może.
Ile ważyłaś najwięcej w swoim życiu?
Mm, z sześćdziesiąt, nie wiem, sześć, osiem.
To sporo jak na twoją...
Sporo na swoją, na swój wzrost. I e, o Jezu.
A czy media się z tego powodu zrobiły
Ja będąc e, większa w ciele, czytałam o tym, że może jestem w ciąży. Co było dla mnie, co było w ogóle, tak, to było dla mnie mega trudne, mega trudny czas, bo ja byłam tak bardzo uzależniona od swojego wyglądu wtedy.
poniżające?
A jeszcze dla mnie, jako dla tancerki, ludzie się śmiali z tego, jak ja mogę być zawodową tancerką, jak tyle ważę, jak tak wyglądam. I rzeczywiście ja w swojej ocenie też nie mogłam na to patrzeć wtedy. Ja musiałam dojść do takiego trochę dna swojego w samopoczuciu sama ze sobą, bo ja się patrzyłam...
A jak to zwalczyłaś?
I ja właśnie najpierw powiedziałam, dobra, trudno, no jak będę tak wyglądała do końca życia, to będę tak wyglądała do końca życia, widocznie tak musi być. I przez to przyszło jakiegoś rodzaju odpuszczenie, czyli ja sobie pomyślałam, no do, zaakceptowałam to, choć to teraz tak bardzo górnolotnie brzmi i to trochę akceptacja to takie, tak.
Że jesz co chcesz, wyglądasz jak wyglądasz.
I doszłam do momentu, z czego jestem, to jest jeden z największych sukcesów mojego życia, bo jestem z tego piekielnie dumna, że ja niezależnie od tego, co się dzieje w moim życiu, jak wyglądam, czy mam wzloty, czy upadki, i ja bardzo siebie lubię. A jak odpuściłam, to wszystko się zaczęło zmieniać, bo to odpuszczenie chyba jest po prostu w każdym obszarze życia najważniejszą rzeczą z możliwych i daje taki luz.